Mam nadzieję, że nowy zecik wam się podoba, bo generalnie potykając się o jeden kabel rozjebałem sobie <laughs> większość rzeczy. Ale no nic, w sensie... Tyle zostało ze statywu. Poprzedni odcinek zobaczyło tyle osób, a dzisiejszy odcinek jest dedykowany pewnej osobie. Jest nią Damian z Wawra. Dziękuję bardzo za dużo niepokojąco dziwnych komentarzy, ale jeszcze jedno, tak w ogóle to dziękuję bardzo za sto subów. Wracając jednak do samego tematu odcinka. Pewnie już widzieliście ten szajs. Jak nie przez znajomego, to przez filmy typu dziesięć najdziwniejszych filmów na polskim YouTubie. Zobacz jak. E, zacznijmy jednak od tego, gdyż to nie jest film nieznanego artysty, jak twierdzi wiele osób. Jest to oczywiście film Wiktora Stiborga, który pierwsze odcinki robił w trzy osoby. Tak, bo nikt nie chciał chodzić na jego zajęcia filmowe. E, rel. Rel, ziomeczku, rel. Wracając jeszcze do obsady. W roli prowadzącej program Agatki wcieliła się Diana Klimowicz, a za dubbing wiewiórki Małgosi Anna Grudniewska. W późniejszych odcinkach pojawili się także Łukasz Babuła jako człowiek Wylew, a k a. Człowiek Jeans, Diana Fik jako Justynka, a k a. Dzikie Dziecko. To jest jakby... Kurwa, to jest mój faworyt po prostu. Oni mają wszyscy, wszyscy świetne mordy, ale to jest, to jest majstersztyk. Przypomina mi trochę częściej rozmrażaną Marylę Rodowicz, no wiadomo, niż na okres sylwestrowy. Agnieszka Piętka zagrała jako Haszpsut z Bytomia. Co? Jeśli chodzi o budżet, wynosił on mniej więcej tyle, co budżet tego całego kanału, czyli jakieś dziesięć złotych. Robiąc research o powstawaniu Krainy Grzybów, odnalazłem dość ciekawą anegdotę. Reżyser nie miał w akademiku nawet deski do krojenia i na nagranie musiał ją pożyczać. Tak, to była ta deska do krojenia, której używano do drylowania jabłek w pierwszym odcinku. No nic, ale no z brakiem hajsu da się żyć. Jednak w końcu produkcja odcinka pierwszego dobiegła końca i dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące trzynastego roku na YouTube pojawił się pierwszy odcinek. A w nim Agatka dowiaduje się, w jaki sposób jabłko. Pomaga jej wiewiórka Małgosia, która również. Mama Agatki nie ma pojęcia. I tak jak zakładał reżyser, ten dziwny film dość szybko zyskał popularność, a ludzie próbowali sobie wszystko poukładać. No, może poza niekrytym krytykiem, który chyba od razu zczaił się, o co tutaj chodzi.
Czy Agatka to Jim Morrison, który reinkarnował się, żeby oczyścić z pestek wszystkie owoce na ziemi?
Yeah, maybe.
W kolejnym odcinku Agatka z wiewiórką Małgosią, gdy ta chce papieru. Na szczęście krowa. Mama Agatki dręcza w zastanej sytuacji. Agatka powraca do... Ech, w trzecim odcinku. A, a nie, no nie ma właściwie trzeciego odcinka. Jest to tylko jakby reklama merchu związanego z Krainą Grzybów. A co się stało z trzecim odcinkiem? No, że tak powiem, dysk, na którym był trzeci odcinek, trafił szlak.
Przechodząc jednak dalej, w czwartym odcinku nieobecności Agatka postanawia pocztę. Niestety jej włosy. Z pomocą niespodziewanie tajemniczej. W piątym epizodzie jest przekaz myśli.
Halo, halo?
To jest, proszę pana, przekaz.
Na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć?
Myśli.
Niestety, prawidłowa odpowiedź brzmi pies Zbigniew.
W ostatnim odcinku, e, a tak w ogóle, na końcu tego odcinka ujawniają się autorzy. Agatka przed nami dziecka. Okazuje się jednak, że cały czas grzybowe światło zostaje oczy. Pytanie nasuwa się jednak sam. Co to w ogóle znaczy, no nie? Wiele osób twierdzi, że jest to jakiś narkotyczny trip po L S D. Inni, że jest to postapokaliptyczna wersja Polski. Jeszcze inni twierdzą, że ten dżinsowy ziomeczek yy, porwał te dwie dziwne dziewczynki i je gwałci w piwnicy.
Dlaczego? No to jest sprawa raczej trudna.
Czy oczy człowieka wylewa mogą kłamać? Są też tacy, co po prostu twierdzą, że Agatka ma nierówno banią i to by było najbardziej prawdopodobne. I dokładnie założeniem to było autora, gdyż Kraina Grzybów tak naprawdę jako całość nie ma sensu, bo jest to tak naprawdę jeden wielki żart na doktorat. Założeniem autora Krainy Grzybów było nagranie filmu wiralowego na doktorat, a jego popularność miała się opierać na domysłach i teoriach fanów. No i w sumie mu się udało. Po ujawnieniu chłop dość szybko zyskał popularność jako mistyczny twórca Krainy Grzybów. Pojawił się nawet w T V P Kultura. Wow, nie spodziewałem się, że T V P jest w stanie zrobić coś sensownego. A z ciekawostek powstała gra o Krainie Grzybów i jest mocno niepokojąca, tutaj króciutki gameplay. A jeszcze taka cieka- ciekawostka, niepotwierdzone info. Robiąc research do odcinka znalazłem cień szansy na kontynuację Krainy Grzybów. E, Miałaby się ona nazwać Dolina Kwiatów T V, ale to oczywiście niepotwierdzone info. Miałaby być spin-offem Krainy Grzybów, tyle że głównym bohaterem byłaby Justynka, czyli you know, A K A Dzikie Dziecko. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i filmy będą częściej. Zapewniam. A tak w ogóle to ja robię teledyski, umiem robić teledyski. Jakby ktoś chciał ode mnie teledysk, to, to piszcie, ja wam dam kontakt. Drogi Damianie z Wawra, jeśli chcesz, to ci mogę wysłać laurkę, jak tak mnie uwielbiasz. Tylko daj adres.